Witajcie drodzy. Postanowiłem przysłużyć się troszeczkę społeczności i pokazać, jak wygląda krok po kroku procedura resetu czujników ciśnienia powietrza w oponach w Alfa Romeo Tonale. Także ten interfejs zapewne dobrze znacie. Żeby przystąpić do procedury resetu, należy najpierw uruchomić pojazd, czyli start. Pojawia nam się standardowy zestaw. I teraz informacja o ciśnieniu powietrza w oponach pojawi się tutaj, w bocznym widgecie. Żeby w ogóle się chciała pojawić, musimy wejść do ustawień samochodu, czyli ciach, ustawienia, wyświetlacz, domyślnie. Zjeżdżamy sobie na sam dół. Na dole mamy opcję zestawu wskaźników. Opcję zestawu wskaźników, lista widgetów. Zjeżdżamy na sam dół i na dole mamy ciśnienie opon. Zaznaczone, czyli u mnie się powinno pojawić. W tym momencie, żeby wywołać ten widget, naciskamy przycisk z dwoma kwadratami ustawienia wyświetlacza do momentu, gdy prawy wyświetlacz zostanie otoczony białym kółeczkiem. To znaczy, że teraz możemy sobie wybrać aktywny widget. I teraz kręcimy rolką do momentu, gdy na tym wyświetlaczu pojawi się interesująca nas pozycja, czyli wskaźnik TPMS. Pojawił się, roleczka, wskaźnik. I teraz, żeby zresetować czujniki, należy wdusić i przytrzymać rolkę, aż biały pasek się zapełni. Czyli jeszcze raz. Ustawienia i resetujemy. Ciach. Reset zapamiętany i to cała procedura. Dzięki.